Ale jakby co, już jest spokojny. Bardzo spokojny. No. No już idę. O, dobra, jest chwila. To coś można nagrać. Dobra, mam jakieś 10 minut, może więcej, może godzinę, może pół. Zobaczymy, jaki będzie stan młodego. Czy czasem się nie obudzi za chwilę. Dobra, myślę, że jestem Wam trochę winny albo niewinny filmu z degustacji American Barley Wine. Co prawda, <clears throat> film na ten temat już był, ale on był zrobiony dosyć pobieżnie. Była tam pokazana degustacja, no i degustacja była robiona po około miesiąca od butelkowania tego piwa. No, na American Barley Wine miesiąc czasu wydawać by się mogło, że jest to troszkę za szybko, że jest to piwo jeszcze za młode, jeżeli chodzi o ten styl. Co prawda, smakowało ono bardzo dobrze i uwidoczniony był raczej charakter chmielowy tego piwa. No a wczoraj zrobiłem sobie degustację tegoż samego piwa już 2 miesiące po butelkowaniu. No i odczucie związane z tym piwem były zgoła inne niż w tej pierwszej degustacji. No i wydaje mi się, że raczej już ta druga degustacja była bardziej taka, nie chcę być poprawna, ale jeżeli chodzi o ten styl, no to jednak trzeba było trochę odczekać, żeby on uzyskał swoje najlepsze walory. 2 miesiące. Wydawać by się mogło, że na American Barley Wine to też jest troszkę za wcześnie, no ale tak naprawdę nawet piwa takie mocniejsze, jak są dobrze zrobione, dobrze przefermentowane, no to nawet po takim czasie one już powinny być dobre. Szczególnie, że ten American Barley Wine był raczej w dolnej granicy swojej mocy, 20,5 BLG. Przykładowo RIS, który ważyliśmy w zeszłym roku na gwiazdkowy 28 BLG, no to w momencie konkursu miał 4 miesiące, czyli też by się wydawać mogło, że bardzo młode piwo. Zajęło pierwsze miejsce, było piwem dobrym, dofermentowanym, no i młodym, bardzo młodym, no i jak widać można było zrobić dobrze piwo i tak, żeby ono smakowało, mimo że jest 4-miesięczne.
Dlatego sądzę, że ten dwumiesięczny American Barley Wine jest w tym momencie swojej optymalnej kondycji. 20,5 BLG to też nie jest taka moc, żeby trzeba było leżakować rok czasu, żeby się to jakoś poukładało. Naprawdę jest taka, że tylko te trochę gorzej zrobione piwa muszą się układać, że jeżeli one wyszły troszkę słabiej, powiedzmy są alkoholowe, no i wtedy czas rzeczywiście może pomóc tym piwom, że one będą lepsze. No, prawda jest też taka, że no właśnie ciemne, mocniejsze piwa, czy też na przykład jaśniejsze jakieś belgijskie Dark Strong Ale, no to z czasem potrafią zyskać. To nie jest tak, że były źle zrobione i po prostu trzeba było czekać, aż się troszkę tam poukładają. No też w takich piwach z czasem mogą wychodzić fajniejsze, szlachetniejsze smaki, jakieś, nie wiem, imitujące leżakowanie w beczkach, czy pojawiają się jakieś posmaki wanilii i tak dalej, powiedzmy w risach. Także to też nie jest tak, że leżakowanie jest złe. No ja generalnie fanem leżakowania nie jestem. Raczej wolę wypić piwo świeże, dobre, niż czekać 2 lata, żeby napić się jednego wieczoru piwo, które nie wiadomo, czy po czasie zyska, czy nie. <clears throat> Dobra, wracając do American Barley Wine'a, no to wczoraj na Face'a wrzuciłem degustację z tegoż właśnie stylu, no i byłem mega miło zaskoczony, że w końcu to piwo złapało taki świetny charakter American Barley Wine'a z elementami Double IPA, no bo 20,5 BLG, no to też może być Double IPA, ale jednak to piwo, tak ogólnie patrząc na 100% jest amerykańskim barley wine'em, tylko w takiej wersji troszkę słabszej. Dlaczego? Aromat słodowy, karmelowy, Karmele Special B oraz Crystal 160 naprawdę zrobiły robotę, że to piwo ma głęboki, karmelowy, lekko wpadający w tofi, może nawet jakieś podpiekane ciastka. No i to wszystko jest delikatnie kontrowane aromatem chmielowym, który jest, ale na drugim planie, czyli tak jak powinno być w American Barley Wine, czyli najpierw te słodowe akcenty, a potem chmielowe. Miesiąc temu ten balans był raczej przerzucony na stronę chmielową. No i w zapachu rzeczywiście można byłoby się bardziej pokusić, że była to jakaś mocniejsza, bardziej karmelowa wersja Double IPy, no ale teraz już wiadomo, że jest to amerykański barley wine. Szczególnie tutaj wydaje mi się, że tu robotę zrobił słód Special B, bo on jest właśnie takim ciemnym, 350 EBC słodem karmelowym, który z czasem uwydatnia te właśnie takie smaki słodkie, karmelowe, słodowe, ciasteczkowe, tofi, czy nawet jakieś rodzynki potrafią się tam pojawiać po dłuższym czasie. No i ten American Barley Wine <clears throat> Właśnie ma wszystkie takie cechy pożądane w tym stylu. W smaku tego piwa już jest bardziej wyczuwalny akcent chmielowy, co mi bardzo, bardzo pasuje. No i tu jest ten balans taki uchwycony, że jest słodowość i chmielowość na równi, jeżeli chodzi o smak. No i chyba to mnie właśnie w tym piwie mega urzekło, że ono mimo w aromacie obiecuje i no, obiecuje, po prostu jest bardzo fajny słodowy balans, ten słodowy, no ale w smaku jednak ta rześkość, chmielowość, goryczka, które powodują to, że to piwo nie jest ciężkie, nie jest przytłaczające, nie jest piwem do kominka, tylko można je swobodnie wypić jedno bądź nawet dwa ze smakiem, nie zmęczyć się tym piwem, tak jak potrafią zmęczyć niektóre risy, czy nawet barley wine'y cięższe, takie bardziej słodkie ulepki, których nie da się wypić nawet 0,33, a to piwo, ten American Barley Wine spokojnie mógłby być wypity w większych nawet ilościach. No, wiązałoby się z tym, że po prostu troszkę by bania uderzyła do głowy, no bo jednak z 20,5 to piwo zeszło do 3,5 BLG, no czyli tych procentów tam było naprawdę sporo. Zeszło powiedzmy 17 BLG, to szybko licząc jest to powiedzmy jakieś 8,5% alkoholu, dosyć mocne piwo. Fermentowane gęstwą US05, fermentacja była w warunkach kontrolowanej temperatury, start 15 stopni i tam przez wszystkie dni fermentacji do 18 stopni, no i przez te 18 stopni parę dni, paręnaście dni tam jeszcze została przeciągnięta fermentacja i trwała ona około miesiąca czasu, czyli długo, dobrymi drożdżami, świeżymi drożdżami US05 około 300 ml gęstwy świeżej, chyba około kilkudniowej, gęstwa była po apie, także tutaj fermentacja była dopieszczona i to też sprawiło to, że to piwo wyszło fajne. No mimo że 8,5% alkoholu, no to nie jest w odczuciu prawie w ogóle alkoholowe. Oczywiście delikatne akcenty są, no bo muszą być, tak? No ale nie ma tam żadnych przytłaczających alkoholi, ciężkich alkoholi, fuzli. Są naprawdę na bardzo niskim poziomie i praktycznie niewyczuwalne, co sprawia to, że piwo staje się jeszcze bardziej pijalnym i jeszcze bardziej zdradzieckim. Dokładna receptura oczywiście będzie do pobrania w PDF-ie tam niżej, no ale mogę Wam pokrótce szybko powiedzieć, co tam było, tylko musiałbym sobie to szybko gdzieś tutaj otworzyć. Strona Grainfathera jest. Find Recipes.
Ale nie, no moje chcę. Tak, jak najbardziej moje. No oczywiście będę czytał, nie pamiętam na pamięć takich receptur ABW. Same warzenie wiązało się oczywiście z problemami. Warzenie odbywało się w 4 osoby, 4 browary, 4 browary domowe, browar Lichtus, browar Mitles, browar Miś i mój browar, browar Devins. Gdzie kucharek 6, gdzie piwowaru 4, to nie ma co jeść, nie ma co pić. No oczywiście padł pomysł, żeby zrobić zacieranie 8,9 kg na raz w Grainfatherze, co było złym pomysłem. Dlaczego złym? Wydajność 40%, 39% nawet licząc tak dokładniej. Fatalna, fatalna wydajność, ale dzięki temu piwo wyszło no nie za mocne, no i dzięki temu jest bardzo fajny napitek. Także czasami jak coś nie pójdzie podczas warzenia, mogłoby się wydawać, że nasze piwo jest pogrzebane żywcem, no ale czasami zdarza się tak, że właśnie dzięki temu piwa wychodzą fajnie. Nie wiem dlaczego, po prostu tak czasami wychodzi. No umówmy się, też podczas etapu gorącego tam naprawdę nie można dużo schrzanić, no trzeba by się postarać, żeby coś nie wyszło. No i czasami bywało tak, że coś poszło nie tak podczas warzenia tej gorącej części, a piwo wychodziło bardzo dobrze. No, daleko nie szukać. Zwycięski Smoke Trees z Gwiazdkowego w zeszłym roku. Zapomnieliśmy wrzucić jednego słodu palonego. Mimo to wyszło bardzo fajnie. Inna historia to pamiętam Viking Malta 2017, jedna z ekip, kurczę, Szara? Chyba tak. Coś im nie pykło z zacieraniem i zacierali 3 godziny albo i dłużej. No, mogło się zepsuć tam dużo, a w efekcie wyszło coś takiego, że po prostu ich piwo wygrało całą pierwszą edycję Viking Malta. Także nie ma co się zrażać, jeżeli coś nie pójdzie, nie ma co się zrażać, jak wrzucisz za dużo słodu i wydajność wyjdzie fatalna. Piwo nadal może wyjść dobre i często, czasami, nie zawsze takie właśnie wychodzi, bo jak wiecie, fermentacja. Fermentacja jest najważniejsza. Brzeczka raz, fermentacja to dwa, które jest kluczowym etapem tworzenia każdego piwa. Ok, coś jeszcze o tym American Barley Wine. No tak, została mi jedna butelka tego American Barley Wine. Mam nadzieję, że browar Lichtus trzyma ich więcej, a wiem, że on raczej tego tak nie wypija, tylko chomikuje, także mam nadzieję, że jeszcze gdzieś na jakąś degustację się załapie, jak to piwo będzie już powiedzmy może roczne, może nawet starsze, bo podejrzewam, że moja butelka polegnie przy kolejnej możliwości wypicia piwa, bo ostatnimi czasy tego piwa nie piję za dużo, bo trzeba być aktywnym, rześkim, bo pojawił się trzeci domownik i czasami trzeba koło niego tam troszkę poskakać, no i trzeba być w formie przede wszystkim, także nie można już sobie pozwolić na jakieś ochlejstwo za duże. No ale oczywiście czasami wieczorem można sobie coś tam wypić drobnie. Drobnostkę, naparstek, naparsteczek. No, nawet w ogóle teraz tak szeptam, bo młody chyba śpi. Oczywiście wszystko jest pozamykane, on nie budzi się na każde dotknięcie tam podłogi, także... No ale wiecie, trzeba chuchać na zimne, żeby się nie obudził, nie płakał. American Barley Wine. Miałem wam recepturę powiedzieć, a nie powiedziałem. Pale Ale 5 kg, Golden Promise 2 kg, pszenica prażona jasna 1 kg, Crystal 160 300 g, Special B 300 g i Cara Pils też 300 g. Krystala Special B i Cara Pilsa po 3,4% całości zasypu, najwięcej Pale Ale'a 56%. Chmielenie na goryczkę, gdzie goryczka wyszła mocna, wyczuwalna, ale nie jest zalegająca i nie jest przytłaczająca. Columbus 25 gramów. Columbus też był dany na 45 minut, 15 gramów. No, na 30 minut był wrzucony Mozaik, na 15 minut był wrzucony Mozaik, Citra była wrzucona też na 15 minut i na zimno poleciał Mozaik Citra Amarillo na 2 dni. Był robiony cold crash, tak żeby piwo było jak najbardziej czyste. Zacieranie dwutemperaturowo 66 stopni 50 minut, 70 stopni 25 minut. Fermentacja, już mówiłem, UE05, gęstwa, świeżutka, 300 ml i piwo wyszło naprawdę bardzo dobrze. Tak. I tym miłym akcentem zakończymy ten film. Receptura do pobrania pod spodem. Jak macie jakieś pytania, no to oczywiście w komentarzach piszcie. I tak naprawdę taki lekki barley wine, amerykański barley wine chyba stał się moim drugim ulubionym stylem piwa. Naprawdę byłem wczoraj zachwycony. Pierwszym jest Black IPA, drugim będzie sesyjny American Barley Wine, dobrze nachmielony. Wynika to stąd też, że lubię double IPy, które są dobrze zrobione. A trzeci styl? Mój ulubiony trzeci styl? Nie wiem. Może Black Pastry Kölsch? Może pastry grodziskie? Na pewno coś pastry albo Juicy Sour, nie? Lubię, piję, nie hejtuję, nie podśmiechuję. Dobra, tym akcentem zakończamy. Trzymajcie się, na razie.